Widzowie, dzisiaj zagramy sobie w taką jedną nową grę, bo to się kiedy wczoraj wczytała takie nowe gry i ja szukam takiej jednej, bo to jest ta takie kopalnia, w to ogólnie już grałem wcześniej i się rozbudowałem lekko. Fajna to gra taka, ona jest na telefonie, tylko <clears throat> to jest taka inna wersja. Czekajcie, ściszę. 12 milionów odbierzemy i mamy 25 milionów. Odbierzemy nową kopalnię, tym razem złota. Uuu, uuu, uf. Milion na sekundę? Ty! To ja nie wiedzieć! A to całego nie będzie zabierał. No nie, to trzeba zlepszyć, panie. Dobra. I to trzeba zlepszyć. Dobra. Co? Ha! No, już się rozpędziłem, żeby 250 bilionów uzbierać. Mhm, jasne. No i to nas zbiera ogólnie. To jest fajna gra. A ile kosztuje ulepszenie? 13. No, dobra. A to ulepszymy. No dobra, no to super. Okej, ulepszymy już, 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 dobra. Tutaj nam zbiera. A ile on kosztuje? A to od razu kupujemy. Okej, okej, okej. Możemy włączyć skin boosta. Od razu na grupie już. Boost włączony. Go ulepszymy, go ulepszymy. Okej, starczy. Teraz go. Dobra, no i pięknie. Tu mamy do trylion, no chyba was pogięło. To było tyle, dobra. Tyle, dobra. Ja zbiera teraz.
2 miliony, o kuźna. To jeszcze go trzeba ulepszyć. Bo on wszystko zbierał, tak? Tak. No i... Psz. Oczywiście więcej odcinków będę nagrywać z tej gry, bo ogólnie fajna jest dla mnie. Nie wiem jak dla was. Najwyżej w komentarzach. Trzeba 240 milionów zbierać. A ile jego ulepszenie? 16 milionów. A ma tylko 50. 168 milionów. Może 50. No to nieźle. Dobra, łączymy to. To. Tyle mamy hejsiwka, okej. Dobra. No i pięknie. Tylko trzeba dać więcej. Okej. Zaraz ulepszymy drugi poziom, tak. No i będzie super. Oczywiście z innych gier też może będę nagrywać. Taka jeszcze jest jedna fajna. Może i nawet dzisiaj jeszcze jeden odcinek nagram wam o niej. No jak się uda, to nagram oczywiście, bo co by nie było, nie, nie. Dobra, ulepszamy to, dobra. No i dobra, jest okej. A ja teraz klepię tego. <clears throat> No nic praktycznie się nie zmieniło, jedynie parę tysięcy więcej. Byśmy te 240 uzbierali. To teraz, moi drodzy, zrobimy lekkiego awka. Dobra, za chwilę do was wrócę, jak trochę mi się uzbiera tej kasy. Dobra? Dobra. Dobra, wróciłem do was po przerwie. Troszkę się nam uzbierało, 153 miliony. Ładnie, ładnie. Czekajcie chwilkę.
O, ładnie, 50, 156 <clears throat> milionów. Fajnie, fajnie. Możemy ulepszenie. Pięknie, pięknie. Uuu, la, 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 dużo, dużo, dużo. Okej, okej. Dobra. No i teraz nam trochę pozbierają kaski, a my sobie w tym czasie pogadamy. Oczywiście możecie też zostawić łapkę w górę, subskrypcję, bo to jest kanał dopiero mój, który się rozwija. No, ma nawet no, na początku jakieś tam pierdoły nagrywałem, jakiś nie wiem kto, jakiś głupek, a teraz postaram się nagrywać tak bardziej fajniej, lepsze gry, takie ciekawe, nowe. A byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście zasubskrybowali albo jakbyście dali lajka. Serio, serio. Bo to fajna rzecz. Nagrywać tak jeszcze fajnie, że tak nagrywać można. Po prostu to jest fajna rzecz. Ale wracamy do gry. W sumie możemy zrobić tak, że teraz kończę ten odcinek, teraz nagram drugi, ale to będzie z innej gry, a w tym czasie moi robotnicy będą zbierać. Tak, tak zrobię, więc na razie z wami kończę ten odcinek. Na razie.